Wybucha. I to nazywamy wybuch supernowej. Słyszeliście takie określenie? Ale...
Jest to, że ta miska...
W głowie to ja później, niektórzy tak mają, ja na przykład, że robi się niedobrze, boli głowa. Nie potrafisz się skupić na niczym.
Tak, ale całą powierzchnię musisz. A tutaj nie ma.
Pani
Będzie siedział?
Tak, mój kolega.
Gościu.
Popchała głośno. Koło wody pła, płe, pła do wody i ta, pła, pła.
Fajnie było, a najlepsze były zabawy z panem Hubertem. I było dobrze. No, ale z panem Hubertem robiliśmy gimnastykę.
Tak, salto robiłem. Mamo, pozdrawiam cię, bo salto robiłem na trampolinach.
Się bawiłam, są bardzo fajne zajęcia plastyczne. Zajęcia tutaj w MDK zapewniają nam dużo ruchu i chodzimy w różne miejsca i zawsze jest tutaj fajnie. Ja polecam.
Sklep Świat Dywanów zaprasza. W ofercie szeroki wybór dywanów od ręki. Wykładziny dywanowe i PCV. Różne wzory i kolory, listwy i wykończenia. Tapety, karnisze, firany, a także zasłony. Rolety na każde okno. Montaż wykładzin, żaluzji, rolet i moskitier. Duży wybór i konkurencyjne ceny. Przekonaj się sam. Puławy, ulica Piaskowa 9 obok hali targowej. Zapraszamy.